Siemano poszukiwacze skarbów. Patrzcie. Dziś jest dziewiętnastego listopada i bardzo prawdopodobne, tu, tu już jest zamarznięte, ale mam nadzieję, że tam jeszcze plaża na dole będzie troszkę rozmrożona, więc w tym roku dziewiętnastego listopada będzie moim ostatnim dniem poszukiwań aż do z pewnością z pewnością do maja. Strzelałbym, że jeśli dziewiętnastego listopada koniec poszukiwań, to początek będzie dwudziestego maja. Tu w takim zamarzniętym dołeczku pierwszy sygnał dzisiaj. Jedna korona, dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. Więc super się zaczyna. Kolejny sygnał tuż obok i to jest łuska bez... Znaczy z czymś, ale bardzo wytarta. Na spłonce nic nie widać i jeszcze tutaj taki wżer jest. No i po chwilowych wysiłkach jest kolejny pieniążek. Jedna korona, dwa tysiące jedenasty rok. Czyli w sumie świeżynka. No ale jest następna. Na podsumowaniu to dopiero będzie jakaś suma. Ta jedna korona dzisiaj niby nic nie znaczy, ale na podsumowaniu będzie znaczyć więcej. Mamy ołów. I to jest pocisk ogólnie ołowiany taki. Bo widzę tutaj ząbki na nim takie. No. No super. Nie ma lekko, zobaczcie. Ziemia już jest zmrożona. Zobaczcie, jakie łopata wbija. No. Nie ma lekko. Ale co zrobić? Tam widać, że jakiś obłok pomarańczowy próbuje się przebić przez górę. Może jeśli mu się uda, to ruszę chwilę dronem, bo nie ma wiatru. Na całe szczęście dla mnie. No nic, lecę dalej. Tutaj ogólnie na tych plackach takich, jak widzicie, jest straszny śmietnik, ale cioram te placki, bo na nich się najlepiej kopie, bo to jest taki piach zmieszany z muszlami i z syfem jakimś. Taka moja arktyczna tamiza.
Pamiętajcie tej zimy, że wchodzenie na lód, zwłaszcza cienki, jest bardzo niebezpieczne. Uważajcie na siebie. Zawsze patrzcie na, na to, czy jakiś kolega, jak już jesteście na takim lodzie, czy nie wpadł pod te, pod ten lód, bo dość często można usłyszeć, że dzieje się jakaś właśnie katastrofa, a później szukanie winnego. Tu w sumie czasami głupota, ale co z tego, że głupota, jak mądrość, mądrość, mądrość do tej pory jakoś ludziom życia nie zwraca, więc uważajcie na siebie w te ferie, w tą zimę, bo czyha dużo takich właśnie niebezpieczeństw, gdzie można naprawdę się ładnie uszkodzić, dostać hipotermii lub co gorsza kaput. Dobra, nie będę tutaj smucił, idę kopać dalej. Patrzcie jaka kawał małży. Był, bo już sama muszla została. W środku jeszcze jedna, ale przymarznięta. Teraz z takiego dołeczka właśnie na tym syfie szafir, yy, bombajski szafir. <laughs> Wyszedłem stamtąd, bo już się tam nie dało kopać, tak było zamarznięte. Zobaczcie, jakie piękne różowe chmurki. A tutaj teraz taka śruba wyszła. Zacząłem kopać takie żelazne, większe sygnały, żeby zobaczyć, czy coś to może być. No, w każdym razie jest to taka śruba. Pierwszy z tych e, żelaznych sygnałów. Drugi taki badziew sygnał Duracell. Kluczyk Trio Oslo. Od razu tutaj przy takiej ścieżce. Bardzo ciekawe sygnały dają jeszcze takie te oczka z namiotów, czy tam z tarpów, hamaków i tak dalej. A tutaj zobaczcie, ile szyszek. I to wszystkie w jednym miejscu, tak jakby ktoś je wyzbierał i przeniósł tutaj. Chyba że to jakiś po prostu ten zwierzaczek. Jakaś ta wiewióra czy coś. Bo tam, proszę ja was, tam nie wiem czy widzicie, ale tam jest gniazdo wiewiórek. No, bo wiewiórki nie tak jak Chip and Dale, nie wszystkie mieszkają w dziupli, ale czasami z patyków robią takie gniazda.
Coś a la sroki. Takie duże sita, czy jak to się tam zwie. Tutaj coś jest z ładnym wzorem, ale ja od razu podejrzewam, że jest to zwykły taki sztuciec. Zaraz wykopiemy i sprawdzimy. A jak zwykły taki nożyk do masła z, powiedziałbym z nierdzewki, ale jest, a nie, no z nierdzewki, bo myślałem, że jest pordzewiały, a to taka brązowe coś się na nim osiadło. Chyba tutaj z jakiegoś czegoś innego. No jest. Coś innego niż śledź. Zaraz odpalimy drona, żeby wam pokazać te ostatnie promienie słońca. E, one już tu nawet nie dochodzą, one są na, totalnie tak gdzieś na szczytach gór i już w ogóle się tu nie pokazują, więc jak to się mówi, jak nie wejdę tam na szczyt góry teraz, co jest niemożliwe, to słońce w mordę mi nie zaświeci. No ale cóż, no. W ciepłych krajach płacą mało, jak to się mówi, a my podążamy zawsze za jakimś tam lepszym standardem życia. O kurde, zaczęło tak trochę wiać. Mam nadzieję, że nic złego się nie wydarzy. Z dronem. Dronem latam D J I Mini trzy. To jest mój pierwszy dron w życiu. Nie, no, kiedyś miałem jakiś taki z chińskiego portalu, ale wiadomo, no to jest yy, zabawka, która się nie opłaca, więc nie kupujcie takich, bo zrazicie się do tego. Ja później przez długi czas uważałem, że drony to gówno i tak dalej, a na dzień dzisiejszy uważam, że to jest super zabawka, tylko że wiadomo, no trzeba troszkę więcej za to zapłacić i, i będzie spoko. No. No tu mi nawet kurde mapę pokazuje z G P S a. Dobra, nagrywamy i lecimy.
Powiem wam, że super zabawka, ale ten, <clears throat> ale kurde, jakoś tak boję się troszkę nad tą wodą latać, bo no tu czasami jest tak, że nagle się zrobi silny wiatr. Będziemy lądować. Dobra, lądujemy, lądujemy tutaj, bo na ławce nie chciał wylądować. Pisało, że obszar pod dronem nie do lądowania, więc nie wiem, o co chodzi, no ale fajna zabawka ogólnie na pewno. Latem to będzie dopiero e, kot i zobaczyć te wszystkie lasy tam z góry, tam gdzie mam zamiar jechać przy Finlandii, to dopiero będzie kocur. Bo tak to w lesie jak kopałem, to tylko mogłem wam... To nic, no tam są wysokie drzewa, tutaj tutaj chociaż jest prześwit między tymi drzewami, tam to było tak konkretnie, taki prawdziwy las, jak w Polsce. No super będzie, nie mogę się doczekać. Szkoda, że aż do końca maja będę musiał czekać, bo już wszystko jest pomarznięte.
Dzisiaj już mam gorącą herbatę. Już do auta, moi drodzy. Tutaj teraz pod skałą. Taką skałą. Zamek błyskawiczny. Podwójny. Nie ma dzisiaj zbyt dużo fantów, a już mam tak skostniałe dłonie, że no nie chciałbym się teraz jeszcze przeziębić na samą zimę. Kurde, tu był taki sygnał dwadzieścia dziewięć jak na ten złoty pierścionek ostatnio, a to taki, kurde, nie wiem. To jest chyba taki zrywany kapsel jak z Tymbarka, z Amstela, z piwa bodajże hiszpańskiego. Kurde, <laughs> szkoda, że nie drugi pierścionek. Jeszcze tutaj dość głęboko wyszła monetka, ale tu już widzę jedna korona po tej dziurce i po wielkości. dziewięćdziesiąty szósty rok chyba. No nic, no myślałem, że coś starszego. <laughs> No ale jest jak jest. Tu są jeszcze zamarznięte grzyby, jakby ktoś chciał. Mrożonki. Powiem wam, że zacząłbym tu wyzywać, jak ja to zawsze robię, bo ktoś rozkopał mrowisko, ale teraz to, tu jest drugie mrowisko. Patrzcie to. Patrzcie, jakie tropy. Kurde, co to mogło być? No mam nadzieję, że czyjś pies. Bo pazur tutaj jest. No kurde, ciekawe co to mogło być. Pewnie nie widać za dobrze na nagraniu, więc nie dowiem się nawet od was. Dzików tu nie ma. No z tego co mi wiadomo, no to wilków i takich tych jakiś tam ten, to też tu nie ma, no. Jedyne z drapieżnych takich, co wiem co tu jest, no to są te różne wydry i tak dalej. No ale no wydra chyba nie ma takiej łapy. Dobra, nic, lecę dalej, nie będę tego zakopywał, bo i tak jest zamarznięte. Mrówki są głęboko pod ziemią, więc one sobie dadzą radę, jak się tam pobudzą do, do życia po raz kolejny na lato. Patrzcie. Prawie po kolana. No właśnie. Takie to uroki tego pięknego miejsca.
Dobra, szybkie podsumowanie. Śmieci do śmieci, łuska i trzy monety. To są dzisiejsze łowy, czyli nic nadzwyczajnego, ale wiadomo, nie zawsze jest Dzień Dziecka, jak to któryś z widzów napisał. I taka jest prawda, w stu procentach się z tym zgadzam. No. Spacer zaliczony, nie włączyłem nawet G P S-a, więc nie wiem ile przeszedłem. Chociaż no tutaj mam, bo przecież wstałem i co, zrobiłem sobie herbatę. Tutaj mam ile? jeden przecinek dziewięć mili? jeden przecinek dziewięć mili, nie wiem, cztery kilometry, ale wiadomo. Oj, prawa autorskie wjechały. Ale ten, e, e, jak to się mówi? jeden przecinek dziewięć mili, ale w dość ciężkim terenie, więc to nie jest. Chociaż po polach też, jak was, dużo z was chodzi po polach, po polach też się dość ciężko chodzi. Bagażnik otwarty, serio. No i co? Wracam już na Hawirę. Tylko tutaj gdzieś sobie zawrócę, bo już nie chciałem zawracać na środku drogi, bo teraz coraz bardziej ślisko się robi, więc e, lepiej jak tutaj sobie przyczaję właśnie na takie. O. I tutaj elegancko można sobie zawrócić. I można wyjeżdżać. I wy spadliście, czyli spadła kamera. Już kamera jest z powrotem. Bagażnik dalej otwarty, więc wydaje mi się, że z otwartym bagażnikiem i tak dojadę do domu. Później może jakieś szybkie zakupy. Myślę, że zimową porą to będę trzaskał. Oczywiście mam tam trochę natrzaskane, może do stycznia jest tych odcinków, to znaczy ten najprawdopodobniej będzie którymś odcinkiem w styczniu.
A jest, tak jak mówię, który dziewiętnastego listopada, więc e, trochę do przodu poszedłem, ale to też ze względu na to, że wychodziłem bardzo często kopać. E, może latem będę wrzucał częściej odcinki, ale na razie po prostu nie daję rady, a chcę utrzymać tą e, płynność wrzucania odcinków, więc dlatego pojawiają się one w każdą niedzielę o godzinie dwunastej. I co? Może właśnie zimą potrzaskam parę odcinków takich z vlogowania, jakiegoś takiego typowo, pokażę wam, jakie są ceny, co można kupić ciekawego w supermarketach. Pokażę wam trochę Tromso, bo tutaj to w sumie na, nie ma co pokazywać. No tu jest, tu jest wildlife, więc tutaj jest, e, jak się to mówi, tu jest taka dzicza, ale tu za to, za to kocham to miejsce, bo, bo tu nie ma nic, a bardzo często powtarzam, że czym masz mniej, tym masz więcej. Więc mamy mniejszy wybór różnych produktów, ale te produkty są typowo norweskie i to jest taki, jeśli chodzi o jedzenie, to jest taki e, spożywczy nacjonalizm. Ogólnie uważam, że to jest bardzo dobre rozwiązanie dla wielu krajów, a zwłaszcza takich krajów jak Polska, ponieważ e, w Polsce produkuje się bardzo dużo wszelakiego dobra dla innych krajów i wiele rzeczy skupujemy i Polska jest z, z rynkiem zbytu. Ale wiadomo, wchodzisz w Polsce do supermarketu i masz całą ścianę makaronem z całego świata zastawioną. Ale po co? Czemu nie mógłby być kilka rodzajów makaronów i żeby te makarony były typowo polskie? Przecież wtedy pieniądze zostają u nas w kraju, a nie wysyłamy ich za granicę, tak? I wtedy żyje się dobrze u siebie w kraju. Turystasy przed chwilą mieli telefony przez okna wystawione i nagrywali most łączący Kwaloję z Sameroją. I ten most nazywa się Sameroy Brua. I zielone światło i bagażnik otwarty, jedziemy dalej. Tam patrzcie, są takie fajne wysepki. Nie wiem, czy to będzie widać, pewnie, pewnie nie. Ale spoko, podronuję tu, ale to dopiero jak się ociepli. I tutaj, kurde, jakiś taki maszt jak z zamczyska jest. Wiem, że to pewnie jakiś punkt, latarnia morska czy coś w tym stylu, żeby tutaj statki nie, nie waliły w te wysepki, bo tu jest pełno wysepek. My mieszkamy na jednej z nich.
I co? Zjeżdżam za chwilę z mostu. Mamy siłownię, może się w tej zimy też na siłownię zapiszę. Bo dawno nie byłem. Się odstraszył od siłowni. Znaczy odstraszył. Zamknęli siłownię, no to nie chodziłem, przestałem chodzić, a miałem taki dobry, dobry patent i chodziłem naprawdę, no z kumplem jednym chodziliśmy, no dwa lata, dwa lata non stop praktycznie na siłowni spędzone, więc fajnie, człowiek się dużo lepiej czuł i też e, można było więcej kopać. No, widzicie, no nie kopałem akurat wtedy. Mieszkałem w Oslo, w dużym mieście, ale przez to, że jest jeszcze jasno, zobaczcie, ile tu turistasów jest. Tu jest fajna miejscówka, żeby pokopać, ale jakoś kurde mam stresa, żeby tutaj iść, nie wiem czemu, bo cała wyspa mnie wtedy będzie widzieć. Właśnie wjeżdżamy na wyspę. Wjechaliśmy na wyspę. Ludzie widzę, że zjeżdżają z drogi, jak jadę. A no ogólnie jest tu bardzo wąsko. Norwegia też jest znana z tych wąskich takich dróg i spirali na, na drogach i wiadomo. To będzie na tyle, więc trzymajcie się, pozdro, do następnego.